Siemano. Dziś zabieram się za regulację przednich świateł. Jeszcze nie zacząłem, a już wiem, że będzie trudno. A dlaczego? A dlatego, że przy montażu połamałem uchwyty. Ale tym razem nie przez brak moich umiejętności, ale przez niską jakość zamiennika. Cóż, jak coś kosztuje 40 zł, nie może być dobre. Biorąc pod uwagę kiepski stan mojego akumulatora, regulację musiałem przeprowadzić na odpalonym silniku. Całą regulację chciałem ustawić sposobem na kolano, ale uznałem, że to będzie mało profesjonalnie i stwierdziłem, że użyję do tego poziomicy. Oczywiście nie obyło się bez problemów, bo prawa lampa cały czas szwankowała. Żeby było ciekawie, tak się grzała, że nie dało się jej dotknąć. Do regulacji użyłem mojego chińskiego zestawu kluczy. Sprawdza się on idealnie i w tej cenie nic lepszego się nie znajdzie. Jako że mam tylko dwie ręce, a pomysł z poziomnicą wymaga dwóch osób, musiałem obmyślić nowy plan. Ustawiłem przy ścianie piankę spod paneli i biorąc pod uwagę mojego zeza i wadę wzroku, starałem ustawić się to na oko. Poszłoby zdecydowanie szybciej, gdyby nie to, że lampa latała przez połamane uchwyty. Lampę niby udało się ustawić, ale nie dawało mi spokoju to, że świeci inaczej niż ta lewa. Jak się później okazało, żarówka, która była zamontowana, dostała jakiegoś dziwnego owrzodzenia. Nie wiem, czy tak było od początku, ale stwierdziłem, że należałoby ją wymienić. Wiem, że w swoim bałaganie miałem gdzieś zapasową, więc przystąpiłem do poszukiwań. Oczywiście zajęło mi to trochę czasu, ale przy okazji znalazłem zębatki od starego Rometa. Cieszy mnie to niezmiernie, bo właśnie przyszedł napęd do mojego nowego Rometa. Cieszy mnie to niezmiernie, bo sezon motocyklowy już w pełni, a na starym napędzie strach jeździć. O ile przy dodawaniu gazu jest wszystko w porządku, to przy odpuszczaniu rzęzi i strzela łańcuch. No, ale wróćmy do malucha. Mimo tego, że jedną ręką, to żarówkę udało się wymienić. Lampa zaczęła działać normalnie, więc przystąpiłem do dalszej regulacji. Parę minut kręcenia i wszystko było ustawione. Dziś więcej fuszerek nie robię, bo nie mogę dojść do siebie po trzeciej zmianie. Jutro zabieram się za białą strzałę i mam nadzieję przekroczyć granicę dźwięku. Zamykam swój bałagan i idę spać. Trzymajcie się, do zobaczenia i pamiętajcie, nie polecam się.